Cześć, dzień dobry, witajcie w nowym Vlogmas i powiedzcie mi proszę, czy są tutaj osoby, które wciąż nie czują klimatu nadchodzących świąt? Napiszcie na dole i po obejrzeniu tego filmu napiszcie raz jeszcze, czy trochę ten klimat poczuliście, bo ja Was zabieram dzisiaj w przepiękne miejsce, niesamowite i wiem, że tam będzie magicznie, wiem, że tam będzie pięknie, więc a postaram się przekazać Wam jak najwięcej tej magii. I cóż, no zostańcie ze mną, otwieramy kalendarze i jedziemy. Szesnastka, dzisiaj już mamy, słuchajcie, szesnasty. Dzisiaj dzień zrobienia czegoś dla męża. Co wolisz, kolację, masaż czy wspólną kąpiel? Masz wybór. Mega fajne zadanie. Piotrek jak zawsze chodzi zestresowany i ten tydzień mocno dał mu w kość, więc spędzimy miły wieczór. A może to będzie kolacja? Bardzo fajny pomysł. Jesteśmy w The Body Shop i tutaj mamy mydełko Almond Milk. Czy ktoś z Was, ale pięknie pachnie. Czy ktoś z Was lubi takie klasyczne mydła? Ja Wam powiem, że używam ich bardzo często, ale tylko do mycia pędzli. Do mycia dłoni wolę piankowe mydełka. I kosmetyk na dziś. To pomadka Rouge Velvet Ink. Wydaje mi się, że była bardzo podobna na początku, a taka matowa, różowa, także drugi raz coś podobnego. No ale będę mogła komuś przynajmniej sprezentować. Dobra, słuchajcie, lecimy. Słyszycie ten dźwięk? Najzimniejszy dzień w tym roku, ale aura jest po prostu przepiękna. Słońce, śnieg i mróz. Przepiękna. Chyba najpiękniejszy dzień od początku grudnia, kochani. Wszystko pokryte lodem. Słuchajcie, to jest niesamowite. Teraz mamy minus siedem. Ja jadę na przepiękne moje ukochane Kaszuby, więc tam będzie na pewno jeszcze chłodniej. Zrobiłam sobie kawę na wynos. To nie jest kubek termiczny, to jest taki zwykły wielorazowy kubek. I tę kawę wstawiłam do auta, oczywiście lodowatego. I odśnieżając samochód, wsiadam po chwili, piję kawę i ona już jest zimna. Wyobraźcie sobie, jak dziś jest lodowato, ale to jest, to jest dwieście procent zimy. Nadeszła prawdziwa, najprawdziwsza zima z mrozem, ze śniegiem i z zimną kawą. <laughs>
On this cold December day, we are on Our merry way, riding along, just singing a song, barreling through the snow. Bells are jingling, snowflakes tingling, Rudolph.
Oto jesteśmy na Kaszubach, za mną Pałac Poraj, przepiękny, ponad stuletni budynek i w środku jest restauracja serwująca wybitne dania kuchni polskiej, tak słyszałam o niej. I jak padło hasło, że oni serwują tutaj zupę z orzechów, to stwierdziłam, że nie mogę pozostać obojętna tej pokusie i muszę sprawdzić, jak smakuje zupa orzechowa i co tutaj czarują. A otoczenie jest po prostu przepiękne, cisza, spokój, półtorej godziny od Trójmiasta i możemy wypocząć na łonie natury. Będę recenzować ich restaurację dzięki współpracy z Pomorskie Prestige, także dzisiejszy vlogmas ma wyjątkowy wydźwięk. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. No i co, słuchajcie, idziemy się rozgrzać. Jezu, ale fajnie. Ale śliczne to jest. Jak tu pachnie.
Dzień dobry, dziewczyny.
Dzień dobry. Jezu, jak tu jest swojsko i przytulnie. O wow.
Dzień dobry.
Dzień dobry. O, i od razu już te ciastka na nas czekają. Dzień dobry.
On this cold December day, I am piloting my
Tutaj tak pachnie świerkiem i świętami. Jestem pod ogromnym wrażeniem. Pozwólcie, że Was tak szybko oprowadzę, bo mamy tutaj dwie sale restauracyjne. Ta jedna jest tak niesamowicie przystrojona. No tu jest po prostu klimat baśniowy, taki bardzo przytulny. Druga sala wydaje się trochę bardziej elegancka, ale to chyba... I piesek, i są zwierzaki, słuchajcie. To chyba przez te ciężkie drewniane meble. Ona jest taka bardziej dostojna i tutaj też widać stół przygotowany na jakąś uroczystość, także wow! I widok za oknem również sprawia, że mam ochotę wykrzyczeć wow. Ryszard, cik, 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 cik. O Jezu, jesteś taki piękny. Ja tu czuję tak dobrą energię w tym miejscu. Wnętrza przypominają mi nie tylko dom babci, ale też dom moich rodziców, szczególnie ta druga sala, więc czuję się tutaj bardzo swobodnie, komfortowo i jestem bardzo zaintrygowana kartą, o której nam już tutaj pani troszkę opowiedziała.
E, I myślę, że śledź po kaszubsku to jest coś, czego musimy spróbować, będąc na Kaszubach. Oczywiście wspomniana zupa orzechowa, to absolutnie sobie nie wyobrażam, żeby jej nie skosztować, bo dla tej zupy tutaj jestem. Poza tą zupą mamy też tradycyjny żur e, i taką propozycję, która nazywa się polewka smołdzińska z grzanką i pani nam powiedziała, że jest to połączenie soku z kapusty kiszonej z suszonymi grzybami, więc kolejna intrygująca historia. Mamy różne sałaty, dania dziecięce, bardzo dużo też dań głównych. Zaczynając od połowy kaczki, czyli tradycyjna polska, sycąca, taka idealna kuchnia na zimę. Mamy poliki wieprzowe, których fanem ogromnym jest mój mąż, jest oczywiście schabowy. I coś, co najbardziej moją uwagę przykuło i niektóre osoby mogą być troszkę zdziwione, ale ozory w sosie śmietanowo-musztardowym. Jest to klasyczne danie, które również kojarzy mi się z dzieciństwem, z, ze spędzaniem czasu z rodziną na wsi yy, i no, z takim dużym sentymentem wspominam te spotkania rodzinne, kiedy właśnie takie ozory się konsumowało. Danie muszę dzisiaj zjeść, nie wyobrażam sobie również, żeby nie skosztować. Polędwiczka wieprzowa, golonka. No zobaczcie, same klasyki i takie dania, na które nie wiem jak wy, ale ja mam ochotę tutaj po prostu na wszystko. I jest też placek ziemniaczany i kilka innych rzeczy. Są też oczywiście ryby. Z ryb moją uwagę przykuł sandacz w sosie szarym, ziemniaki, zielony groszek, więc też ciekawe dodatki. Szary sos, kto zna. Pierogi przeróżne do wyboru i z rybą, w tym przypadku z dorszem, i z kaczką, z kapustą i grzybami, czyli klimat jak najbardziej grudniowy. Desery, mamy gruszki w sosie pomarańczowym z lodami waniliowymi. Gruszka na deser to jest jedno z moich takich gastronomicznych marzeń. Mamy też ciasto pod kuchennej, czyli ciasto dnia, dzisiaj jest to szarlotka. Także no zobaczymy, jak ta historia nasza kulinarna się zakończy. Robiła się ryba, to i Ryszard przyszedł, czyli kotek, który tutaj mieszka. Prezentacja tych dań jest przeobłędna, zresztą zobaczcie sami. Ja zaczynam od śledzia po kaszubsku. Możecie mi też napisać, co wolicie. Ryba po grecku, tradycyjny smak świąt, czy śledź po kaszubsku. Mm. Ale pyszne. I tutaj są orzechy, słuchajcie. Bardzo fajnie dopełniają ten klasyczny smak. Mamy tutaj chrupkość, która również jest ciekawym ubarwieniem tego dania. Mm. Idealnie octowe. Bardzo smaczne warzywa, które są na boku. I zobaczmy ryba po grecku. Ja nie jestem taką największą fanką. No ale może.
Mm. Tutaj smak zdecydowanie delikatniejszy. Mm. Te pomidory są po prostu przyrządzone w punkt. Pyszne. I słuchajcie, e, chyba bardziej mi smakuje ta ryba po grecku. Naprawdę, bo jest taka bardzo soczysta i aksamitna. Pycha. Słuchajcie, cel e, mojej podróży tutaj, czyli polewka orzechowa. Ona powstała na bazie orzechów włoskich. Nie wiem, co to za kuleczka, zobaczmy. Są takie mikropulpeciki? Jezu, jakie pyszne. Jakie urocze, w ogóle takie, chyba nigdy nie jadłam tak małych pulpecików. I to jest zupełnie nowy smak. Nigdy wcześniej nie jadłam zupy, która by powstała na bazie orzechów. I dodanie tych pulpecików nadaje charakteru, bo zupa sama w sobie jest bardzo delikatna, jest idealnie słona. I ta nuta orzechowa kojarzy mi się bardzo z jesienią. Po prostu. Jest naprawdę bardzo dobra, bardzo ciekawa. Zobaczmy teraz tę polewkę, której aromat tutaj bardzo intensywnie dominował nad tą zupą orzechową. Mianowicie bardzo pachnie grzybowo. A mamy smak kwaśnicy. Jest kwaśna, pachnie grzybami. No niesamowite. Bardzo wyrazisty smak. I muszę Wam powiedzieć, że jakbym miała wybrać moją ulubioną z tych dwóch, to byłaby to ta polewka. Jak tu przyjedziecie, to koniecznie spróbujcie, bo jest, no, jest tak ciekawa. Muszę przyznać, że ozorki z mojego dzieciństwa nie wyglądały tak pięknie i wykwintnie jak ten talerz. Prezentacja dań tutaj jest dla mnie wręcz onieśmielająca, bo wszystko wygląda przepięknie. Zacznijmy od puree. Mm, ale smaczne. Idealnie maślane. Czuć, że tutaj nie żałują masła. A masło to jest życie, masło to jest smak. I ozorek. Czy będzie smakował tak jak kiedyś? Napiszcie mi, kochani, czy spróbowalibyście takiego mięsa, takiego dania. Jakie to jest delikatne. I sos jest przepyszny. Chyba poproszę o więcej tego sosu. Jest po prostu idealny. Mmm. Jest niewyobrażalnie pyszne. Ogólnie my się dzielimy tymi daniami z moją panią operator, jemy po pół dania. Przepraszam najmocniej, ale ja tym ozorem nie będę się z nikim dzieliła, bo po prostu jedzenie tego dania sprawia mi największą przyjemność w ogóle ostatniego tygodnia. Naprawdę jest przewybitne. Posmakuję tylko rybki.
Widzę, że ona jest w takim fajnym cieście, więc pewnie będzie bardzo chrupiąca. Mmm. Szary sos z rodzynkami. Dla mnie szary sos jest również symbolem świąt, bo moja mama przyrządza karpia w takim szarym sosie i to jest mój ulubiony karp. W zasadzie jedyny, jakiego ja jem, jakiego lubię. No i tutaj na sajdzie mamy marchewkę z groszkiem, klasyk. Mm, bardzo smaczny. Ta ryba jest przyrządzona w punkt. Jest bardzo dobra, ale to danie to jest coś dla mnie absolutnie przepysznego, ogromna przyjemność. I zaraz będę tutaj się uśmiechać o więcej sosu, bo sos jest po prostu idealny. Wiadomo, że od gruszki tutaj zaczniemy ucztę. Nie wiem, jak to jest, słuchajcie, z tym żołądkiem na desery, ale naprawdę chyba jest coś na rzeczy, że mamy osobny żołądek właśnie na deser, bo ja jestem tak najedzona, to miejsce jest tak gościnne i porcje są tak duże, ale muszę wam powiedzieć, że niczego nie żałuję, że dania, które tutaj przed chwilą zjadłam, były tak pyszne od pierwszego do ostatniego kęsa, sprawiły mi taką przyjemność, że nie czuję się jakaś, nie wiem, ociążała, czy coś, po prostu czuję, że mój brzuszek jest pełen, ale jest taki bardzo szczęśliwy. Mm. Ta gruszka jest bardzo mocno korzenna, bardzo słodka. Ja bardzo cenię sobie i lubię takie przesłodkie desery. Nie lubię, jak deser jest za mało słodki, po prostu ja nie lubię tych konwersacji przy imprezach rodzinnych dotyczące tortu, które brzmią: dobry ten tort, taki nie za słodki. Dla mnie <laughs> może być za słodki, taka jest ta gruszka, jest bardzo wyrazista, bardzo słodka. Mm. Zobaczmy ciasto dnia, czyli typowa szarlotka, podana tak klasycznie, z bitą śmietaną, z gałką loda. Ja najbardziej lubię po prostu samą szarlotkę bez tych wszystkich dodatków. Mmm. To rozumiem. Mmm. Fajny spód. Maślany, kruchy, nie za twardy, nie za miękki. Duże kawałki jabłek, tak jak lubię. Delikatnie cynamonowa, nie za mocno, nie ma tutaj mm, takiej dominującej nuty. No i też beza, przepyszna, chrupiąca. Ciasto jest przeobłędne i tak jak z ozorkami byłam ich pewna i one są w moim sercu i długo będę pamiętała smak tych ozorków zjedzonych dokładnie tutaj w tym dworku. E, tak z tą gruszką jednak wygrywa szarlotka. Jest dla mnie dużo... Jest po prostu jest perfekcyjna, jest idealna. Gruszka też jest bardzo dobra, ale jest jej mało. Mogłoby być jej więcej, wtedy bym była naprawdę szczęśliwsza.
On my Christmas run, it's a Tired shore. No girl or boy without a toy. So giddy up, Rudolph, my dear.
Oto sposobem odkryłam kolejne przeboskie miejsce na Kaszubach i ten pałac mnie absolutnie zachwycił. Lokalne produkty, przepyszna polska tradycyjna kuchnia, trochę z nowoczesnym twistem, ale jednak z takim dużym szacunkiem dla tradycji. Nie było rzeczy, która by mi nie smakowała, nawet taka, żeby mi średnio smakowała. Wszystko było naprawdę przepyszne i zrobione z sercem. I my tutaj zostajemy do wieczora, mamy trochę pracy, więc zmienimy na chwilę otoczenie i tak oderwiemy się od przygotowań do świąt, bo zrobiło się trochę nerwowo. Jak sobie rozmawiamy na priv, to też mi się zwierzacie, że no już robi się nerwowo, że się stresujecie, że teściowa przyjdzie, której nie lubicie albo coś innego. Słuchajcie, jak możecie tak na chwilę wcisnąć pauzę, wyskoczyć gdzieś na kilka godzin w tak piękne miejsce, jak na przykład ten Pałac Poraj, e, z bliską osobą albo nawet samotnie, posiedzieć sobie z kawą w zupełnie nowym otoczeniu, można tak wspaniale w krótkim czasie nabrać dystansu, um, odświeżyć trochę głowę, złapać oddech, odpocząć psychicznie. I to też ja właśnie czynię. I poza tym, że przyjechałam tutaj de facto nagrać recenzję, to po prostu niesamowicie odpoczywam. Ja się czuję tak ugoszczona. Mam nadzieję, że ten dzień mija Wam pozytywnie. Czekam na Wasze polecenia. Są może w Waszej okolicy jakieś fajne pałacyki, które mogłabym odwiedzić. Ja kocham takie miejsca z historią, z duszą i właśnie z taką pasją do prowadzenia, którą czuć od ludzi, którzy tutaj pracują. Kawa, praca. Tak trzeba żyć.
Tired shore.
Wszystkiego dobrego.
No girl or boy without a toy. So giddy up, Rudolph, my dear. Eight pair of antlers onwards ever go.